Ale tutaj właśnie wchodzę, właśnie już mówię, pora wejść w te, te deki i zobaczymy, co będzie.
Kiedyś Texas to było no fly zone dla czwórek.
No teraz, teraz też mu niedużo brakuje, no ale to już nie jest to samo. Cześć Zbychu, witam serdecznie na czacie. Co tam słychać przy wtoreczku? A wrócił się ten Farragut, patrz. Podłódek, oj daleko. Kiedyś Texas też był w miarę celnym okrętem, teraz nie powiem już chyba mu... O, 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 dobra, okej, nic nie mówiłem.
<laughs>
<laughs> Dewasta wsadziłem.
No to czego miałczysz? <laughs>
<laughs> Taki. Gratis od gry, nie?
Rzadko się zdarza, ale jest.
Ale jak wejdzie, to cieszy. Ale mi się wydaje, że on jest... O, o jak ty odkręcasz. No...
I F K w Moskwę. Kurwa, ale to boli, ja pierdzielę, ale to jest zabawa. Jest grubo.
No cię ten podwodniak polubił, Stratos. Ja wiem, że to jest sympatia jednostronna, nie? Niewdzięczna miłość taka. No dobra, posłaliśmy drugiego na dno delikwenta. A może go coś poprawili? <laughs> Chmielu, cześć, witam serdecznie.
No, ale zbierać, zbiera, no nie oszukujmy się. Oj Boże, tu podłódka jest. Oj, za mało. Ale nie, to dobra. trzynaście to tak skontowany był, to nie tak źle. Może jeszcze tego szczurzynę. Aj, zatrzymał się. Przydałyby się jakieś kapy. No nie, dostał jednego wylotu. No. Całkiem dobra bitwa. Siedem cytadel wsadziłem przeciwnikom. Trzech zatopiłem. Także okręt ma potencjał. <laughs>
Można brać.
Można brać, tak. Jakbyście się zastanawiali, czy brać Texasa, to tak zbiera jak głupi. No jedna wieża nie strzeliła, nie może tak być, nie może tak. O, następna cytadela. No.
Eee.
Walczę z Zorki, się bawimy razem. Kurde, on ma pół hapsa, ja mam pół hapsa.
No i to, to zabawa, że tak powiem, na super poziomie.
<laughs> On ucieka, ja uciekam. On mi salwę, ja mu salwę.
A nie masz tam kogoś, żeby go pospotował? Czy cały czas się w sumie świecicie?
No nie, bo wiesz co, jest te zaćmienie, kurde, wiesz, tam sztorm przyszedł i nic nie widać, tylko się nawzajem spotujemy. No i się, i się okazało, że jestem sam na flance, więc kurde, się uciekam. Ale on ma R P F-a założonego. Ciekawe, po co to było?
Prawda?
Może się uda tego Meksyka docisnąć? To jest! Jest czterech zatopionych. Idziemy po Krakena. Tylko stwierdzenie, idziemy po Krakena Teksasem brzmi troszkę zabawnie. Weź tego dwudziestowęzłowego Dreadnoughta rozpędź, nie? No. I nie zapominajmy, że naprzeciw idzie Hood.
No, kolega już ma wsparcie, kurczę, muszę uciekać.
Ale leci burtą, Jezus Maria. Człowieku, poczekaj chwilkę, ja ci pokażę coś. No, no, on ma kaliber. Klakier siedemdziesiąt cztery, cześć, witam serdecznie.
A wyparujesz, jak cię przydzwoni.
No, ale specjalnie się dziobem ustawiam, żeby... No to jest i tak piątka, to on zbiera. Ale on dostanie torpedy. A moje pociski nie wchodzą w niego z dziewięciu kilometrów. Passa się skończyła. On mnie po nadbudówkach bije tak, że mnie boli, więc...
Próbuję go tu trafić może, może, bo tak idzie. O, teraz wlazło, za siedemset. Jeżeli mi trzydzieści sekund da na... Zniknąłem. Teraz się pojawiłem. Bądź moim krakenem. Jeee, kraken na Teksasie. Tak się gra. <laughs>
Jak się nie da, jak się nie da, się da.
Przy okazji zrobię tą eksperta.
Co? I to z siódemkami. To nie była bitwa z piątkami. No, dwa tysiące sto. Ładna bitewka, kurczę. Aż może se powtóreczkę.
To masz, masz eksperta?
Tak, eksperta mam.